Mówimy o rodzicach, a więc mówimy o naszych sojusznikach w procesie wspierania dzieci. Rodzic przychodzi, więc ja zacznę od mocnych stron. Potem powiem, co jest trudne. Nie powiem, że zaburzone, bo konia z rzędem temu, kto tak odważnie by postawił od razu diagnozę. Nie. Powiem, z czym dziecko ma trudność. Że jak ja powiem niepowodzenie edukacyjne, to w jego głowie może to rosnąć do niewyobrażalnych rozmiarów. Ja mówię niepowodzenie edukacyjne, on słyszy o niepełnosprawność. Nie, tak? Ja mówię ryzyko, on słyszy, to już występuje.
Włącz się w rozmowy o wychowaniu i edukacji. Czekają interesujący goście i ważne tematy. Zapraszam do studia EduAkcji. Piotr Sobolewski. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci. Witajcie w studiu EduAkcji. Jest z nami dr Agnieszka Gąstoł z Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie, psychoterapeutka, psycholog, pedagog specjalny i oczywiście ekspert EduAkcji. Cześć Agnieszko.
Cześć, dzień dobry.
Agnieszko, porozmawiajmy o rodzicach w kontekście niepowodzeń edukacyjnych. To jest dosyć gorący temat. Wielu nauczycieli mówi, że rodzice są trudną grupą do współpracy. Jaka jest twoja perspektywa i co doradziłabyś nauczycielom, żeby jednak pomóc dzieciom, a nie zaszkodzić, żeby budować tą koalicję współpracy z rodzicami, a nie żeby stworzyć sobie wrogów?
Mówimy o rodzicach, a więc mówimy o naszych sojusznikach w procesie wspierania dzieci. Dlatego, że jedyna umowa, jaka jest w stanie pomóc faktycznie, to jest umowa pomiędzy nauczycielem a całym systemem specjalistów wspierających dziecko. My musimy uwspólnić wszystkie nasze działania, ale też uwspólnić nasze oczekiwania, czyli bardzo precyzyjnie ustalić cel. Bo rodzice wobec dzieci z niepowodzeniami edukacyjnymi, ale też z niepełnosprawnością intelektualną, tak?
Niepowodzeniami?
Ten cel ustawiają bardzo wysoko, bo bardzo chcą dzieciom pomóc. Chcą, żeby ich kompetencje maksymalnie się wyrównały, żeby osiągnęły maksymalny rozwój potencjału. Tylko że ten cel, gdy on jest zbyt wysoko, jest niemożliwy do osiągnięcia. Musimy więc go uwspólnić, czyli nauczyciele, rodzice, ale też specjaliści zewnętrzni, psychiatra, psychoterapeuta, logopeda czy neurologopeda, terapeuta integracji sensorycznej muszą wiedzieć, nad czym pracować i w równym względnie tempie, tak?
Jak zatem, może zaczniemy od takiego obszaru dosyć oczywistego, ale zadam to pytanie, żeby było to kompletne. To znaczy, Zapraszać czy wzywać rodziców na spotkanie z nauczycielem?
Po pierwsze słuchać.
Mhm.
Dlatego, że jeśli usłyszę, co jest pod spodem rodzicielskich komunikatów, co ten dorosły do mnie mówi, czego on się boi, co jest dla niego trudne, czego on oczekuje, wtedy wiem, jak zareagować. Bo lepiej zaprosić do procesu zmiany i komunikacji, ale są takie osoby, które należy wezwać. Ale bardziej chyba do porządku, troszkę tej osobie w głowie poukładać, rodzicom nakreślić, co jest faktycznie możliwe do osiągnięcia i wymaga ich pomocy, a co nie jest. Nie jest w tym momencie albo w ogóle w dziecięcym zakresie. Lepsza współpraca, lepsze uwspólnienie działań, ale nie zawsze jest to możliwe. To się też może odbić na dziecku.
Mówisz o takim rodzaju rodzica, który potencjalnie mógłby współpracować, ale się boi, i takim rodzicu, który absolutnie nie wierzy twoim kompetencjom i mówi, że opowiadasz banialuki na temat jego dziecka.
Ale tu jest nawet więcej, bo mówisz o rodzicu, który się boi, który może mieć jakieś zastrzeżenia co do moich kompetencji, ale może być tak, że ten lęk rodzica to dotyczy sytuacji, że to on sam nie podoła w pomocy.
Mhm.
Albo lęk ze zmierzeniem się z konsekwencjami tego, co ode mnie usłyszy. Że jak ja powiem niepowodzenie edukacyjne, to w jego głowie może to rosnąć do niewyobrażalnych rozmiarów. Ja mówię niepowodzenie edukacyjne, on słyszy o niepełnosprawność. Nie, tak? Ja mówię ryzyko, on słyszy, to już występuje. Więc tamte emocje, które gdzieś rodzic pod spodem ma, mogą być bardzo różne. Jeżeli ma wątpliwości co do moich kompetencji, nie szkodzi, tak? Są też inni specjaliści i to jest bardzo okej, bo przecież jaki ten cel mamy? Pomóc dziecku, tak? Ja nie muszę się czuć lepiej. Ja muszę pomóc młodemu człowiekowi tak, jak pozwoli mi na to system. Ten system, wiesz, ono ma ogromne znaczenie. Dlatego, że to jest taka walizeczka, którą wypełniamy dla dziecka na przyszłość. I albo ona będzie mobilna i lekka, fajna, taki plecaczek w podróży, albo będzie duża, zwalista, ciężka i bez kółek.
Mhm.
Co jest w tej walizce?
Mhm.
W tej walizce są podwaliny dziecięcej samooceny. A więc to, co rodzic zrobi z informacją, że moje dziecko ma trudności w procesie uczenia się. Czy ja będę mu pomagał, czy raczej będę krytykował? Czy będę wywoływał presję, zestawiał dziecko z rówieśnikiem, z bratem, z siostrą, tak? Dlaczego ty nie jesteś jak brat, a nie możesz tak jak Marysia, tak? Córka koleżanki, dajmy na to.
Mhm.
Tym ładujemy tą walizkę. Dajemy też zasoby oraz osobisty przykład. Praca z rodzicami to też zrozumienie, jakie oni mogli mieć trudności w uczeniu się, dlatego że to będzie warunkować, jaką interpretację uczenia się dziecka nadadzą, tak?
No proszę.
Mhm. Tak, czyli tutaj patrzymy z tej perspektywy, że jeżeli ja jako rodzic miałem kłopoty, dajmy na to z obszarem logicznym, bardziej matematycznym, to mogę machnąć ręką i powiedzieć, wiesz co, w sumie mi się to w życiu nie przydało, machnijmy na to ręką, tak? A może dziecko ma akurat potencjał w tym zakresie i to podejście mu nie będzie służyć. Zobacz, to jest bardzo wiele różnych zmiennych i tych osobowościowych tkwiących w rodzicu, tak? I dotyczących jego rozumienia, jego zasobów, jego osobistej walizki, którą gdzieś przez to życie niesie.
No takie bardzo szerokie i empatyczne spojrzenie, prawda?
Mhm, tak.
A powiedz w takim razie, mamy dziecko, które potencjalnie zagrożone jest ryzykiem niepowodzeń edukacyjnych. Widzimy, że się powtarzają pewnego rodzaju zachowania, które ewidentnie wskazują, że trzeba zainterweniować. Zapraszamy rodzica na rozmowę, żeby wspólnie porozmawiać o tym, jak można pomóc ich dziecku, a twojemu podopiecznemu. Od czego zaczęłabyś taką rozmowę?
Od mocnych stron.
Mhm.
Musimy od tego zacząć, dlatego że praca z niepowodzeniami edukacyjnymi to nie tylko korekcja, to też kompensacja. Czyli ja muszę pokazać rodzicowi, w czym jego dziecko jest dobre, wystarczająco dobre albo przewyższa rówieśników, tak? No tutaj też mamy na myśli dzieci szczególnie zdolne, tak?
I o nie za chwilę zapytam.
Tak. <laughs> Okej.
Mhm.
Natomiast patrząc z tej perspektywy, zaczynam od mocnych stron, bo za chwilę ja wykorzystam te mocne strony do pracy z tymi słabszymi. Co mam tutaj na myśli? Może mieć dziecko problemy z uwagą. Trudno mu więc wysłuchać polecenia nauczyciela od początku do końca, czy polecenia, które wydaje rodzic. Ale może być jednocześnie to dziecko bardzo empatyczne, bardzo uczuciowe, emocjonalne, uważne na emocje drugiej osoby.
Mhm.
I to mogę wykorzystać, tak? Mogę wzmocnić te momenty, gdy ono niesie pomoc rówieśnikowi, podkreślając tutaj jego zaangażowanie, czyli tą uwagę, która przecież miała być deficytowa. To trzeba pokazywać rodzicom, że to jest pewna zależność różnych kompetencji, które możemy wykorzystać. Rodzic przychodzi, więc ja zacznę od mocnych stron. Potem powiem, co jest trudne. Nie powiem, że zaburzone, bo konia z rzędem temu, kto tak odważnie by postawił od razu diagnozę.
Mhm.
Nie. Powiem, z czym dziecko ma trudność.
I kolejna rzecz, pokieruję, gdzie chciałabym, żeby rodzic się udał. Po co? Żeby sprawdzić. Ja często mówię, podmuchajmy na zimne. Tak?
Lepiej tak niż... Mhm.
Tak, lepiej zapobiegać niż leczyć. Popatrzmy, przyjrzyjmy się i wrócimy do tej rozmowy. Przyjrzymy się, co możemy zrobić razem. I rodzic musi słyszeć razem, współpraca, pomogę, zaangażuję się, spojrzałam, zaobserwowałam. Tak?
Pokieruję. Mhm.
Pokieruję. Czyli on musi słyszeć o naszej aktywności, widzieć naszą nauczycielską motywację, widzieć, że nam zależy. Bo jak nam zależy, to on myśli sobie, okej, moje dziecko jest zaopiekowane, ja też nie jestem w tym sam, a przecież ja nie umiem, ja nie muszę być nauczycielem, ja nie muszę być pedagogiem, nie?
No, trudno oczekiwać od rodziców wykonujących inne zawody, że nagle się znają na tak naprawdę na wychowaniu dziecka, prawda? No bo to...
Tak, ale mogą mieć co do tego dziecka bardzo różne oczekiwania, tak?
Mhm.
Chcą, żeby im było lepiej niż było nam.
Oczywiście, tak. Co robić, gdy dziecko nie komunikuje swoich potrzeb? Wydaje się być nieobecne i nie podejmuje interakcji z innymi. Jak reagować na niespodziewane wybuchy złości? Jak postępować z dzieckiem, które nie radzi sobie ze swoimi emocjami? Rzuca zabawkami, jest agresywne wobec nauczyciela i innych dzieci. Jak pracować z dzieckiem wykazującym obniżony poziom rozwoju intelektualnego? Co robić, kiedy dziecko nie rozumie poleceń? Jak wspierać dziecko z trudnościami w nauce? Poznaj odpowiedzi w najnowszym programie szkoleń online. Dowiedz się, jak wspierać dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi w przedszkolu. Specjalne potrzeby edukacyjne. Tylko na platformie szkoleń online EduAkcja dla nauczycieli wychowania przedszkolnego. Zgłoś swoją placówkę już dziś. www.edu-akcja.pl/SPE. Czy dobrym pomysłem byłoby poza tym, że kierujemy gdzieś tego rodzica z dzieckiem, załóżmy, że rodzic jest otwarty na taką pracę, dać jakieś wskazówki takie pierwszej pomocy, że co mogą zrobić w sytuacji, w której?
Mhm. Tak, i tutaj ja bym zastosowała to, co pomaga wszystkim dzieciom w wieku przedszkolnym, niezależnie od tego, czy są w ryzyku niepowodzeń edukacyjnych, czy też mieszczą się w szeroko rozumianej normie. Czyli zadbałabym o to, żebyśmy spróbowali uwspólnić instrukcję wykonywania określonych czynności. To jest jedna rzecz. Żebyśmy w jednaki sposób wzmacniali zachowania, czyli stosowali w określony sposób pochwałę terapeutyczną. O to bym zadbała, żeby pewne nasze działania stały się wspólne, takie same.
Mhm.
Mhm.
Czy jakimś pomysłem jest to, że wydrukujemy po prostu komunikaty, które warto stosować wobec tego dziecka na kartce, dając to rodzicowi?
Tak, to jest dobry pomysł, ale ja robię to jeszcze inaczej, dlatego że ja dużo modeluję, jak mówić.
Tak fizycznie, normalnie? Mhm.
Daję przykład sytuacji, co bym ja w tej sytuacji powiedziała. Często to są sytuacje, które dotyczą dziecka bezpośrednio, co ja miałam okazję sama zaobserwować, tak, wobec jakiegoś maluszka. I wtedy rodzic słyszy, jak ja bym o tym powiedziała. No ale Rozmowa z nauczycielem czy rozmowa z psychologiem mogą być bardzo stresujące, więc twój pomysł też myślę, że bardzo dobrze by się sprawdził.
Mhm. No trzeba to zapamiętać w końcu, nie?
Tak, ale jeszcze inna rzecz. Ja polecam rodzicom w ogóle, żeby się w tym dobrze wyćwiczyli, żeby prowadzili taki dzienniczek obserwacji swoich komunikatów. Komunikatów, jakie wypowiadam do dzieci. Dlaczego to jest pomocne? Bo ja mogę ćwiczyć te, nad którymi nauczyciel powiedział, popracujmy, spróbujmy, ale jednocześnie mogę się dzięki temu przyjrzeć, jakie też inne sposoby zwracania uwagi, korygowania zachowań podejmuję. I ten nauczyciel albo specjalista, na przykład psycholog, powie mi, okej, ale tutaj pod spodem wysyła pan pani troszkę inny komunikat, zmodyfikujmy to.
Ale to jest szalenie trudne.
Czyli...
No jeśli nie mam kompetencji wystarczających, żeby komunikować się ze swoim dzieckiem na takim przyjaznym poziomie i szargają mną różne emocje, no bo żyjemy, też jesteśmy pod presją, no różne rzeczy się dzieją w naszym życiu.
Zgadza się.
I tu nagle mam pamiętać o tym, żeby wychwycić komunikaty, które potencjalnie mogłyby szkodzić mojemu dziecku, jak ja ich sam nie widzę.
Zgadza się. Czasami może dobrze byłoby nagrać, tak?
Mhm.
Chociażby dyktafonem. To też jest bardzo pomocne w gabinetach terapeutycznych. No ale jeszcze spójrzmy z jednej perspektywy, Piotrze. Dom może nie być w stanie dać wsparcia. Po prostu.
Oczywiście.
I teraz co wtedy? No to jesteśmy my. My w systemie. My nauczyciele.
De facto jako jedyna baza realnego wsparcia, prawda?
Tak, i diagnozy, czyli tego wczesnego rozpoznania, wczesnego wspierania rozwoju i wsparcia potem na dłuższy czas. Czasami jesteśmy tylko i aż my.
A gdzie jest granica naszej odpowiedzialności w tym aspekcie?
<laughs> To jest różnie. Myślę sobie, że ja, jeżeli trzymam się celu, to znaczy wiem, co chcę osiągnąć, jeśli chodzi o pomoc dziecku z ryzykiem niepowodzeń edukacyjnych, to to gdzieś wyznacza moje granice. Wiem, na ile trzeba rodzica zaprosić, ale mogę też poczuć opór z jego strony przed wykonywaniem pewnych działań. Gdy ten opór wystąpi kilkakrotnie, może tu jest ta moja granica. Może tutaj muszę powiedzieć stop. Ale mnie się zdarza tupnąć nogą. Powiedziałeś, czy zaprosić, czy wezwać.
Mhm.
No to czasem tak zrobię. Będę wzywać.
W jakiej sytuacji należy wezwać?
Kiedy dziecku myślę, że dzieje się jakiś rodzaj krzywdy. To nie o to chodzi, że ktoś nie wykorzystuje jego potencjału. To mnie może osobiście boleć, dotykać, myśleć, o kurczę, to się marnuje.
A to są jego dzieci.
No ale to są jego dzieci, tak? I nie mnie decydować, jak to wygląda. Ale mogą być takie sytuacje, gdzie dziecko słyszy od rodzica w domu szereg bardzo krzywdzących komunikatów, które też ja usłyszę w przedszkolu.
Czyli dziecko zaczyna nagle mówić o sobie: jestem głupi, nie wychodzi mi, jestem do niczego, jestem beznadziejny.
Szybko się frustruje, złości na siebie.
Szybko się frustruje, pojawiają się takie zachowania, które powiemy z pogranicza nerwicowych. Będzie obgryzanie paznokci, skubanie skórek, rozdrapywanie ran, strupków, okay? Wyrywanie również włosów. I to są te zachowania, które nam włączają czerwoną lampkę. Możliwe, że presja, której doświadcza dziecko, jest zbyt wysoka. Jeżeli zdiagnozuję to, na co ja sam mam wpływ jako nauczyciel, czyli jak wygląda to uczenie się w moim poletku, w mojej sali, w moim...
Że ty nie dokładasz tej presji, prawda?
Że to nie ja, to znaczy, że dokłada coś innego. Co? Czy proces, który dzieje się w dziecku, jakiś biochemiczny, może patologiczny, a może to system rodzinny. I dlatego ten nauczyciel przedszkola jest taki ważny, bo on naprawdę dużo może zobaczyć, ponieważ dziecko jeszcze nie ma w tym wieku tak sprawnych mechanizmów obronnych. Ono tak skutecznie się nie ukryje ze swoim cierpieniem, niesprawiedliwością, krzywdą czy trudnością.
A jednocześnie nie znajdzie świadomych narzędzi, które mogą mu pomóc.
Tak, tak, to trudna sytuacja.
Oczywiście.
Takie troszkę to dziecko bezradne i zdane na naszą obserwację, na naszą pomoc. Jego los jest w naszych rękach.
To, co kiedyś pisała Maria Łopatkowa, samotność dziecka, prawda?
O tak.
Mhm.
Mhm.
Podsumowując kwestię relacji z rodzicami, jaki jest jeden najważniejszy aspekt, na który powinniśmy zwrócić szczególnie uwagę, żeby jednak dać sobie wzajemnie szansę na to, aby pomóc dziecku?
Patrzmy w tym samym kierunku.
To znaczy?
To znaczy określmy, co chcemy osiągnąć. Realnie, tak? Realistycznie. Co jest możliwe? Ja dam swoje kompetencje i swoją najlepszą wiedzę. Rodzic da maksymalne możliwe dla niego z jego perspektywy, z jego możliwości wsparcie. Ale patrzmy w tym samym kierunku, posiadajmy jeden cel. Ale też...
Właśnie miałem się o to zapytać, bo nieraz mamy tendencję do wyznaczenia wielu na raz i człowieka boli głowa, jak widzi całą kartkę zaleceń, prawda?
Tak. Mhm. Mhm, tak. I cele bywają zbyt duże. Realistyczny cel to nie 100%, to 20%. Tak?
Mhm.
A więc powoli do celu, kroczkami. Ale ja jako nauczyciel biorę kawałek swojej odpowiedzialności. Mówisz o tych granicach, gdzie ta odpowiedzialność się zaczyna, gdzie ona się kończy. Ja biorę odpowiedzialność za swoją najlepszą wiedzę, za swój rozwój, za to, co ja zrobię ze swojej perspektywy. Tak?
I kiedyś usłyszałem właśnie od Agnieszki Kuźby, która pracuje w duchu Reggio Emilia, że pamiętam, jak powiedziała mi, że umiejętność przyznawania się o tego, że się nie wszystko wie jako nauczyciel, że są inni specjaliści, często bardzo dobrze robi w relacji z rodzicami.
Mhm.
Ja inne powiedzenie stosuję. Ekspert to nie osoba, która wszystko wie, tylko ta, która popełniła wszystkie możliwe błędy w jakiejś dziedzinie i wyciągnęła z nich wnioski.
I to piękne zakończenie naszej rozmowy. Bardzo dziękuję za spotkanie i do zobaczenia.
Dziękuję.
A Wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście z nami, że nas słuchacie, że nas oglądacie. Zapraszam oczywiście do subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia już niebawem. Dziękuję wszystkim oglądającym. Im jest nas więcej, tym więcej mamy wiedzy i empatii dla dzieci, młodzieży, no i siebie nawzajem. Dlatego zapraszam do subskrybowania naszego kanału. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci.